Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Marcin Zasada, witam Państwa. Naszym gościem jest Michał Gramatyka, nowy poseł Koalicji Obywatelskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, jakżeż mi miło.
Pan poseł, tak?
No, ja jeszcze też nie umiem uwierzyć.
Panie pośle.
A już podobno wczoraj w szkle kontaktowym o, o gramatyce było.
Pan był? A, o gramatyce. No tak, no bo to ważna jest dziedzina języka polskiego.
No. Tak, tak.
Jeśli pan świętował jakoś oryginalnie, to proszę się pochwalić. Jeśli nie, to będzie następne pytanie.
Nie świętowałem, byłem tak zmęczony, że poszedłem spać tak najnormalniej pod słońcem.
No dobrze. Nie chcę o tym słyszeć w ogóle, ale yy, co jest tak fajnego w byciu posłem, panie pośle?
No, to jakiś kolejny etap pracy.
Ale kolejny etap czego? Ludzie się o to zabijają, plakaty demolują, wycinają się nawzajem z tych samych list. Po co to wszystko?
No to, to się nazywa kampania wyborcza i to, to się nazywa proces demokratycznego wyłaniania kandydatów i przedstawicieli w parlamencie.
Oho. I pan jako poseł co tak naprawdę zamierza zrobić, żeby nam wszystkim było lepiej?
No, to będzie wszystko zależało od tego, w jaki sposób poukłada się funkcjonowanie tego Sejmu i tego Senatu. To, co jest dla mnie powodem do dumy, to fakt, że po trzynastu latach Tychy znowu mają swojego reprezentanta w Sejmie.
Poprzednim był kto?
Poprzednim był pan Marian Stępień, związkowiec z fabryki, która wówczas nazywała się inaczej niż nazywa się dzisiaj i zasiadał, zdaje się, w kadencji dwa tysiące trzeciego do dwa tysiące siódmego.
Yy, tak a propos skuteczności, to pan zapyta kolegów z P O, co im się udało przez cztery lata siedzenia w y, opozycji. Tak tylko podpowiem, że nawet okupacja mównicy nie bardzo wyszła.
No bo takie, takie eventy, takie wydarzenia to są, y, troszeczkę nie przystają do, do, do powagi tamtego miejsca w, w mojej ocenie.
Czyli pan będzie raczej tym posłem z tych kulturalnych niż awanturujących się, tak?
Ja, jak pan zapewne zdążył zauważyć, potrafię się awanturować i potrafię awanturować się w taki sposób, żeby nie było w tym widać awantury.
Sprzęt nagłaśniający w bagażniku jest do Warszawy?
Nie no, sprzęt nagłaśniający był jednorazowym e, artefaktem, który został wykorzystany specjalnie dla powitania pana ministra Kwiecińskiego, który był uprzejmy opowiadać niestworzone historie o województwie śląskim. Z których zresztą proszę zwrócić uwagę, że to tak podziałało, że jak tylko PiS przejął władzę w województwie śląskim, to od razu minister Kwieciński zweryfikował swoje poglądy i zaczął głosić moje tezy.
Może pan dos... No bo to jest, na tym polega dobra zmiana właśnie.
No właśnie.
Panie y, pośle, może pan dostanie w Warszawie w końcu szansę właśnie, żeby porozmawiać wreszcie z ministrem Kwiecińskim, jak to było z tymi funduszami.
Ja wielokrotnie z nim rozmawiałem, dlatego że my i przed tym wydarzeniem, i po, a publicznie to, to bardzo chętnie.
Ale publicznie, na arenie parlamentu.
To ja uwielbiam takie rozmowy z mądrymi ludźmi, a za takiego uważam pana ministra Kwiecińskiego.
Marszałek, y, marszałek Kwieciński, marszałek Chełstowski będzie tęsknił?
Marszałek Chełstowski to prawdopodobnie świętował, dlatego że <laughs> razem ze mną pozbywa się z sejmiku no, jednak dosyć poważnego takiego bodźca, którego zwykle uruchamiał.
Będzie tęsknił, znaczy się.
No, z pewnością, aczkolwiek ostatnio nawet nasze relacje, proszę sobie wyobrazić, pewnie również za, za, za pańską inspiracją, bo przecież to, to pan jest kreatorem wielu sytuacji. No, Dobromir Sośnierz posłem, a to jeden z ostatnich wywiadów tutaj, prawda?
Myśli pan, że to taki jest bezpośredni wpływ?
Ja.
No ciekawe, ciekawe interpretacje.
To
Michał Gramatyka, nowy poseł Koalicji Obywatelskiej, jest naszym gościem dziś o poranku. Za chwilę dogrywka w sieci. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.
Bardzo dziękuję, zapraszam do internetu.
Do zobaczenia.
Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Marcin Zasada, witam ponownie. Michał Gramatyka, nowy poseł Koalicji Obywatelskiej, jest dziś z nami. Po raz drugi witamy Państwa. Panie, panie pośle, z czego, tak już zupełnie na poważnie, z czego wy się Platformą tak cieszycie?
Dzień dobry, witam wszystkich wirtualnych.
Wy przegraliście wybory.
Tak, przegraliśmy wybory yy, i to jest jak gdyby rzecz, którą widać gołym okiem. Natomiast okiem uzbrojonym widać yy, nieco więcej. Odbiliśmy Senat. Yy, W Senacie mamy w tym momencie większość, czyli jedna z izb parlamentu jest w tym momencie kontrolowana przez opozycję. To spowoduje zdecydowaną poprawę jakości procesu legislacyjnego. Już nie będzie tak zwanego taśmociągu, już nie będzie takich sytuacji, że rano ustawa, projekt ustawy przechodzi przez wszystkie trzy czytania, po południu wędruje do Senatu, a wieczorem podpisuje go prezydent.
Ale wie pan, ma pan świadomość, że ten Senat w rękach opozycji to wielkiej władzy jednak nie zapewnia.
To
Raczej iluzoryczną.
nie sądzę, że iluzoryczną. No, Senat ma bardzo określoną rolę w, w, w systemie demokratycznym.
W porządku, ale nawet jeżeli Senat odrzuci to, co uchwalił Sejm, to Sejm może sobie jeszcze uchwalić to ponownie, a przypomnijmy, kto ma większość w Sejmie?
W Sejmie większość ma PiS, a no okej, okej, no tak jak zaczęliśmy od tego, że PiS wygrał wybory. Czy PiS wygrało wybory, a właściwie nie PiS, tylko Zjednoczona Prawica. No bo gdybyśmy się, gdyby już chodziło o ścisłość, no to PiS zdobyło no, podobny wynik pewnie jak Koalicja Obywatelska, tyle że jest obudowane dwoma tam przystawkami, tak?
Trzeba było zrobić koalicję europejską, wielką Front Wyzwolenia Narodowego.
No, no wie pan, no to jeżeli tak porównujemy, to porównu, porównujmy łącznie wyniki Koalicji Obywatelskiej, Lewicy i P S L u, a wtedy zobaczymy, że więcej głosów jednak idzie.
Panie pośle. I Konfederację jeszcze polecam do, dołożyć.
Nie no, Konfederacja to jest troszeczkę inny byt
Czy, yy, skoro pan wspomniał o Senacie, czy ta izba, czy Senat z Izby Zadumy Refleksji zmieni się w Izbę Zadymy w tej kadencji?
refleksji. Zadymy nie sądzę, natomiast trafiło tam wiele mądrych osób, chociażby z województwa śląskiego pani radna Halina Bieda, która jest taką, nie wiem, ostoją spokoju i, i pracowitości i zawsze tak w sejmiku była postrzegana. Jest pani Komor z Bielska, to też bardzo niespodziewany mandat, pięćdziesiąt.
Co pan tak wymienia wy, wy, wybiórczo? Osiem mandatów w województwie śląskim z trzynastu to, to po prostu cuda jakieś.
No wygraliśmy. W województwie śląskim wygraliśmy Senat.
No mówię, no jakimś cudem.
A w okręgu trzydziestym pierwszym, który był tak skazany na porażkę, tak naprawdę mamy remis ze wskazaniem na PiS. W okręgu trzydziestym pierwszym, czyli tam, gdzie startował pan premier Mateusz Morawiecki.
A pan mówi o Sejmie teraz. No, no dobrze, wracając jeszcze do Senatu.
Tak, tak.
Jarosław Kaczyński apeluje po tych wyborach, by Senat stał się właśnie miejscem kompromisu, miejscem dialogu, miejscem, w którym polityka ma bardziej ludzkie oblicze może.
Cytat mi się zawsze przypomina z trylogii Sienkiewicza. Diabeł się w ornat ubrał i ogonem na mszę dzwoni. To zdaje się pan Zagłoba e, tak mówił.
Ten diabeł w tym porównaniu, tak pamiętam oczywiście, ten diabeł to kto?
Pamięta pan? Jak pan prezes Jarosław Kaczyński na, na, nawołuje do kompromisu, to taki cytat gdzieś tam mi dźwięczy w uszach.
Okej.
Nie wiem zupełnie dlaczego.
Panie pośle, jakim premierem będzie Małgorzata Kidawa-Błońska?
No premierem nie wiem kto będzie, ale na pewno nie pani marszałek, dlatego że przegraliśmy wybory, jak pan słusznie zauważył.
No, <laughs> zauważyłem. Ale przed wyborami e, mówiliście dużo o tym, że to będzie rząd, koali- rząd koalicyjny, Koalicja Obywatelska, S L D, P S L, Konfederację też macie, tak przypominam jeszcze.
Konfederację to, to mają koledzy z PiSu, zdaje się, i to dla nich będzie problem, dlatego że po pierwsze telewizja rządowa będzie musiała ich zauważyć, w ogóle <laughs> odnotować ich istnienie.
No to...
Nie wiem, czy pan ogląda takie właśnie przekazy w, w, w rządowych mediach.
Pamiętam, że Konfederacja wygrała proces nawet z T V P. O to...
Bardzo mi się na przykład podobało, w jaki sposób wczoraj zostało przekazane w rządowych mediach wynik na, na Śląsku w, w tych okręgach senatorskich, dlatego że miły pan pracownik tego medium powiedział, że PiS w województwie śląskim zdobył aż pięć z trzynastu mandatów. <laughs> No, strasznie mi się to podobało.
Naprawdę? To ciekawe, no.
To się nazywa taka rzeczywistość właśnie taka alternatywna, coś jak u Orwella.
Panie pośle, bo chodzi mi o to, pytam o, o panią premier yy, Inspę Kidawę-Błońską, ponieważ yy, jak się okazało, przedstawiliście ją jako kandydatkę na premiera, przedstawiliście koncepcję wspólnego koalicyjnego rządu, który oczywiście się nie zmaterializuje, tylko jest jeden problem, nie, z, yy, przedysku, nie przedyskutowaliście yy, przyszłej pani premier z koalicjantami.
No ale nie zdobyliśmy większości, więc tego tematu nie ma w tym momencie.
A gdybyście zdobyli większość, to myśli pan, że
A gdybyśmy zdobyli większość, no to naturalne byłoby, że najsilniejsze ugrupowanie wskazuje kandydata, kandydatkę na premiera. I ja tutaj nie mam wątpliwości, że pani marszałek byłaby świetną panią premier. Tym bardziej, że poznałem ją osobiście podczas kampanii wyborczej, miałem okazję z nią rozmawiać, miałem okazję obserwować, jaki ma kontakt z ludźmi, zdaje się w Świętochłowicach gdzieś tam byliśmy, ale miałem również obserw- okazję obserwować, w jaki sposób mierzy się z takimi atakami na siebie i z, w trudnych sytuacjach i no, z dużym szacunkiem to przyjmowałem.
to jest yy, materiał na premiera, to świadczy o tym, że będzie dobrym premierem?
No nie wiem, nie wiem, czy jest w Polsce osoba, która lepiej byłaby przygotowana do, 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 do takiej funkcji, a na pewno byłaby lepszym premierem niż nasz pan premier przybysz do okręgu trzydziestego pierwszego, gość w tym okręgu, pan Mateusz Morawiecki.
Byłaby. Do bycia premierem?
Były doradca pana premiera Tuska w, w Radzie Gospodarczej.
Ślązak. No to powinien pan go cenić tym bardziej w takim razie.
No, tak jakoś cenię ludzi, dla których tak jest tak, a nie jest nie, bez światła cienia.
Panie pośle, czy pan już pogratulował nowej senator, nowej pani senator w Tychach?
Tak, tak, oczywiście. To była pierwsza, co, co więcej, nie tylko pogratulowałem, ale zdaje się, że pierwsze wyniki pani senator Morawska-Stanecka otrzymywała ode mnie w nocy, bo monitorowałem jakby proces tego wyboru w Tychach.
Gabriela Morawska-Stanecka, jak to się stało?
Panie pośle.
Że została pa-, panią senator?
Tak.
Po pierwsze bardzo wysoka frekwencja, po drugie mobilizacja sił antypisowych. W Tychach, kiedy zliczyliśmy łączny wynik P S L-u, Lewicy i Koalicji Obywatelskiej, to jesteśmy ponad trzy tysiące głosów przed łącznym wynikiem PiSu i Konfederacji.
Dzięki Gabrieli Morawskiej-Staneckiej opozycja, można tak powiedzieć, ma dziś tę większość wyśnioną przez was w Senacie.
No, gdyby zamiast pani senator był kandydat, który był rozważany, to ta większość byłaby również, tyle że byłaby zdobyta większą liczbą głosów. Głównie w Tychach.
Pakt, czy pakt senacki, to, czy to znaczy, że pakt senacki zadziałał mimo wszystko?
No, na to wygląda, że, że ta umowa, znaczy jeżeli patrzymy na nasz okręg, to proszę zwrócić uwagę, że była podjęta decyzja o tym, że wystawiamy kandydata związanego z Lewicą. Koalicja Obywatelska, pomimo tego, że miała na tamten dzień zebrane podpisy, nie zarejestrowała swojego kandydata, czyli pan prezydent Maciej Gramatyka zdecydował się zrobić krok wstecz i nie zarejestrował swojej kandydatury i dzięki temu w tym okręgu został zdobyty mandat, bo gdyby to potoczyło się, że tak powiem, trybem chorzowskim, to pewnie nie byłoby tak łatwo.
Koalicja Obywatelska Maciej Gramatyka?
Tak, Koalicja Obywatelska, no generalnie w okręgu, to co się stało, no on, na przykład okręg chorzowski dla mnie jest przy, przykładem utraconego, zaprzepaszczonego mandatu.
I odpowiedzialność za to ponosi kto?
Wszyscy po trochę w mojej, w mojej ocenie.
Wszyscy po trochę, czyli Platforma?
No, pan Platforma dlatego, że nie była w stanie wynegocjować jednego kandydata po stronie sił demokratycznych.
Kostępski, kiedy...
Dawid Kostępski dlatego, że jak gdyby bazując na swoich ambicjach i takim partykularnym widzeniu świata politycznego, zdecydował się zare- zarejestrować swoją kandydaturę i to pod hasłem Koalicji Obywatelskiej.
Yy,
Leon Swaczyna dlatego, <laughs> że no, nie potrafi się wznieść ponad personalne animozje, które różnią go z kandydatem Koalicji Obywatelskiej.
no, Swaczyna, powiedzmy, to już nie, po waszej kontroli czy wpływom nie podlega.
A nie wiem, czy jakiejkolwiek kontroli podlega.
Jakiejkolwiek być może, ale Dawid Kostępski, kiedy podejmował decyzję o starcie, to był jeszcze członkiem Platformy Obywatelskiej.
No i tym bardziej właśnie uważam, że ta decyzja była błędna, ale nie, jak gdyby nie obarczałbym całą winą Dawida Kostępskiego. No, każda,
Ja mówię, ja raczej, ja raczej adresuję to w, w, w kierunku władz Platformy.
każda sytuacja, nigdy nie jest tak, że wina jest po, po jednej stronie. W mojej ocenie Platforma ponosi taką samą odpowiedzialność za tę sytuację jak Dawid Kostępski.
Porozmawiam jeszcze o tym, na razie zapytam jeszcze o pakt senacki. Dziękujemy Włodzimierzu Czarzasty.
Dlaczego?
Jak sam przyznał, czy pochwalił się przewodniczący S L D, na pańskim miejscu zresztą, to on położył na stole takie porozumienie, on je zaproponował.
Tak.
Pakt senacki.
Tak, tak. Kiedyś taki dowcip było o panu premierze Kołodko. Jaka jest różnica pomiędzy premierem Kołodką a Panem Bogiem? Nie wiem, czy pan słyszał.
I, i,
Że Panu Bogu nie wydaje się, że jest Kołodką. <laughs> <laughs> Myślę, że, myślę, że na tej samej zasadzie pakt senacki jest tworem, prawda, czy wytworem umysłu genialnego, jak, jak tego nie oceniać jednego człowieka. Myślę, że to jest efekt kompromisu. Po pierwsze kompromisu, a po drugie, że to było coś naturalnego.
No ktoś wymyślił, ktoś to położył na negocjacyjnym stole.
No, ale to, to było najlepsze, co można było zrobić w okręgach jednomandatowych.
Czyli brawo, przewodniczący, pośle Czarzasty z Sosnowca.
No w okręgach... Brawo, panie przewodniczący Schetyna, brawo, panie pośle Czarzasty z Sosnowca. Jak słyszałem zresztą tą rozmowę z panem posłem Czarzastym, to byłem naprawdę pełen podziwu dla jak gdyby jego zaufania we własne możliwości. Dlaczego to się da zrobić? Bo ja się <laughs> nazywam Czarzasty.
No to pan powinien tak samo powtarzać, bo ja się nazywam Gramatyka, no.
Strasznie mi się to, strasznie mi się to podobało.
E, e, wracając jeszcze do Senatu. E, co to znaczy, jakby pytam o przyczyny tego zwycięstwa. Mieliście lepsze, dlaczego wygraliście?
W Tychach czy w ogóle?
Nie, w ogóle. Mieliście lepsze indywidualności?
Mieliśmy lepszych kandydatów, to raz.
Lepszych kandydatów, tak?
To oczywiście, to raz, że mieliśmy lepszych kandydatów, dwa, i ja nawet powiem więcej, w tych okręgach, w których przegraliśmy, też mieliśmy lepszych kandydatów.
No.
Na Śląsku przegraliśmy w Chorzowie. Uważam, że Henryk Mercik był świetnym kandydatem do Senatu.
Wiadomo.
Marek Migalski był świetnym kandydatem do Senatu.
Wszyscy byli fantastyczni, ale yy, w tych, których wygraliście, to dzięki temu, że byli, byli lepsi kandydaci, tak? Dobrze to rozumiem?
I dzięki mobilizacji, dzięki mobilizacji elektoratu stojącego po stronie sił demokratycznych. To po, pozwala...
Yy, głosującego na lepszych kandydatów. To znaczy, że listy do Sejmu były do niczego w takim razie.
Nie, no, w, proszę zwrócić uwagę na okręg trzydziesty pierwszy, czyli ten okręg, w którym ja startowałem do Sejmu. Tam jest remis. To, to był strategiczny okręg w kontekście całego kraju, dlatego że w tym okręgu startował premier Rzeczypospolitej Polskiej. Proszę zwrócić uwagę, co się dzieje. Nasza lista robi poza jedynką bardzo równe wyniki na kolejnych miejscach. Miejsca tak naprawdę od dwa do osiem, nawet piekarski element, pan, pan radny Ścieborowski fantastyczną robotę tutaj robi, zdobywa siedem tysięcy głosów. A lista PiSu wygląda tak, że jedynka zdobywa wszystko, a cała reszta tak naprawdę balansuje gdzieś w...
Nie no, premier zassał tę, tę, tę listę i, i zmonopolizował głosy.
No właśnie, w Katowicach, które się tak przecież chlubiły i tyle inwestycji, za chwilę Katowice będą w ogóle jak Nowy Jork. Ja nie wiem, czy w ogóle to miasto się odetka z korków, jak to wszystko się zacznie budować, co zostało obiecane.
I, i posłowi Gramatyce się nie podoba.
Nie no, uwielbiam takie, takie obietnice, tyle że no, chciałbym, żeby one też doczekały się realizacji. I w Katowicach przegrywa pan premier, proszę zwrócić uwagę.
W Katowicach przegrywa. Aha, przegrywa.
No, w, w mieście Katowice, prawda?
No, tak czy inaczej, tak czy inaczej, panie, panie pośle, to jakby nie jest odpowiedź na moje pytanie. Lepsi ludzie, lepszy wynik. Lepsi ludzie w Senacie niż, niż, niż ludzie PiS, tak? Pan twierdzi?
Ale porównujemy nieporównywalne, bo wybory w Senacie były wyborami jednomandatowymi, gdzie w naturalny sposób,
Ale w tych Katowicach było podobnie. No, był głos albo na Morawieckiego, albo na Budkę de facto.
no bardzo przepraszam, ale na przykład Gramatyka w Katowicach ponad tysiąc głosów też przyniósł i to, to był ani głos na Morawieckiego, ani na Budkę. Pani Monika Rosa w Katowicach może się poszczycić bardzo dobrym wynikiem. Świetne wyniki w Katowicach pani Ewa Kołodziej,
Właśnie przykład posłanki Rosy ciekawy, to znaczy, że jak się prowadzi kampanię wyborczą, to czasami zdobywa się poparcie.
Ale my wszyscy prowadziliśmy kampanię wyborczą na tej liście. No, Ewa Kołodziej prowadziła bardzo szeroko zakrojoną kampanię wyborczą.
Ale niektórzy głównie we własnej głowie chyba.
Traf... Nie wiem, kogo pan ma na myśli. Ja wiem, ile się napracowałem nad tym, żeby, żeby te, te głosy zdobyć.
Tak czy inaczej, wracając jeszcze do Gabrieli Morawskiej-Staneckiej. Pan y, chyba tak bardzo nie wierzył w tę kandydaturę, że...
Bardzo nie wierzyłem. Tak nawet jechałem z panią senator na rowerze z Tychów do Bierunia i gdzieś tam, nie wiem, no, ta, ta, taki, nie taki rajd był.
Właśnie. Pan... <laughs> Na tandemie, czy co?
Jechaliśmy obok siebie i rozmawialiśmy. Bo tak naprawdę to my mamy bardzo poprawne relacje, no tyle, że politycznie dosyć, dosyć mocno się różnimy i
I pan na, na tej trasie Bie- Tychy-Bieruń namawiał panią <laughs> dzisiejszą senator, pa, pani Gabrielo, pani zrezygnuje, tak?
<laughs> nie namawiałem. A analizowałem politycznie, co by się musiało stać, żeby ona wygrała te wybory i przyznam się, że nie wierzyłem w to i mój komentarz wczoraj do niej w wiadomości był taki, że bardzo się cieszę, że się tak pomyliłem.
No nie zmienia to faktu, że pańskiego brata potraktowano w tych wyborach dość okrutnie.
No i to jest temat na rozmowę z panem prezydentem Maciejem Gramatyką, która mam nadzieję już niedługo w Radiu Piekary.
Mam nadzieję. Czy Maciej Gramatyka, wiceprezydent Tychów, brat rodzony posła Michała Gramatyki,
Jeden z autorów jego sukcesu, proszę tutaj też dodać.
kto, kto jest autorem czyjego?
No i jeden z autorów tego sukcesu, jakim jest poseł z Tychów, to jest pan prezydent Maciej Gramatyka, bo bardzo dużo się napracował.
Pańskiego. Czy powinien prezydent Maciej Gramatyka rzucić legitymację Platformy za to, co się wydarzyło?
Fantastyczne pytanie. Zanotujemy i zadamy je panu prezydentowi Maciejowi Gramatyce, kiedy pan go tylko zaprosi.
Jak uważa poseł Michał Gramatyka?
Wtedy. Ja jestem, mam dużą rezerwę wobec takich efektownych czy efekciarskich zachowań. I mam dużą rezerwę wobec zachowań, które, które są nieodwracalne. Ja już jestem w tym wieku, że potrafię na wiele rzeczy spojrzeć z przynależnym dystansem i wiem, że nie należy tego typu decyzji podejmować na emocjach. I gdzieś tam w moim przekonaniu dużo, no na przykład przypominam sobie naszą rozmowę na temat mojego miejsca na liście, gdzie pan się dziwił, że mam takie niskie miejsce na liście, a ja mówiłem, że trzeba to miejsce dobrze wykorzystać i że ono może być atutem. I okazało się, że siódme miejsce na liście przyniosło czwarty wynik, a naprawdę było niewielu takich, którzy wierzyli w to, że to się uda.
No, to, te wybory, to jakiś Gandhi śląskiej polityki tutaj siedzi przede mną chyba.
<laughs> Przypominam tylko fryzurą, zdaje się.
Panie pośle, <laughs> posłanka Joanna Mucha, Platforma Obywatelska, mówi dziś tak: powinniśmy wewnętrznie rozliczyć się z wyniku tych wyborów, bo one były do wygrania. Zgadza się pan?
W stu procentach popieram. Uważam, że te wybory były do wygrania.
To jakie to będą rozliczenia? W kraju, w regionie,
Ja jestem od wczoraj w, tak powiem, zespole Koalicji Obywatelskiej.
w partii?
Nie no, w partii trochę dłużej jestem.
No, o, to, o tę obecność, o tę y, karierę mi chodzi.
Trzeba, no nie, nie są, znaczy ja uważam, że nie zrobiliśmy dobrej kampanii wyborczej. Gdyby nie parę inicjatyw, które wyszły od nas z regionu śląskiego, i które były jednoznacznie pozytywne. Bardzo mi się na przykład podobała kampania wyborcza, którą zrobił pan prezydent Chęciński razem ze swoimi kandydatami, z panią senator Sekułą, z panem, z, tak, z panem Bochenkiem, któremu zresztą gratuluję, jeden z najmłodszych posłów w ogóle w historii Rzeczypospolitej.
Najmłodszy poseł Bochenek. No dobrze, a jakie to będą rozliczenia? Jeszcze raz wróćmy. Jakie to powinny być rozliczenia? Wybory władz krajowych i regionalnych zdaje się
To pani... Ale wybory władz krajowych są w zimie planowane.
w zimie. Wybory władz regionalnych przed wyborami krajowymi, tak? Dobrze roz- rozumiem?
Nie, nie mam pojęcia, no, naprawdę. To, to myślę, że tak, no bo to wcześniej, wcześniej się wybierają regiony.
No tak.
No, no pewnie tak.
Powinna być zmiana władzy, patrząc na przykład od regionu?
To trzeba pytać pani posłanki Muchy, co miała na, na myśli. Ja się, ja się, no tak, to bo uważam, że powinniśmy wewnętrznie rozliczyć to, w jaki sposób była prowadzona kampania wyborcza, z jakim przekazem szliśmy do wyborów i dlaczego przegraliśmy.
Pan się przed chwilą zgodził z nią. No to jak to rozliczyć w takim razie?
Wewnętrznie rozliczyć to.
A wewnętrznie.
Podyskutować, co było zrobione źle, co można było zrobić lepiej, dlaczego pewne decyzje były podejmowane w taki, a nie inny sposób.
Czy Grzegorz Schetyna powinien dalej kierować Platformą?
To jest pytanie do y, zarządu Platformy. Y, może pan, nie wiem, pytać o moją opinię.
No, to pan sobie wyobrazi, że ja właśnie o to pytam.
Y, naprawdę?
Tak.
W mojej opinii pan przewodniczący powinien przemyśleć, na ile w tym momencie jest dla partii atutem, a na ile jest dla niej obciążeniem.
A pańskim zdaniem to pierwsze czy drugie?
Nie chciałbym, nie chciałbym się uzewnętrzniać z takimi ocenami, aczkolwiek
Czy bliżej drugiego? Wojciech Saługa powinien kierować dalej Platformą w regionie?
powinien przemyśleć, na ile jest dla partii atutem, a na ile jest dla partii obciążeniem.
Pierwsze czy drugie?
Tak jak mówię, no, uzewnętrznianie się z takimi opiniami nie jest chyba najlepszym pomysłem.
Czy to, co wydarzyło się na Śląsku też w tych wyborach, mówiliśmy o yy, gramatyce, mówiliśmy, ale jest jeszcze historia z Podrazą. Tam też udało się zdobyć mandat, ale też ta historia była nie, nie, nie wszystkim, no dla was, yy, miała.
Tak, tak. Na szczęście miała happy end.
Historia z Kostępskim, parę jeszcze innych kampanii, o której pan wspomniał. Czy to wszystko obciąża rachunek władz regionalnych, krajowych, partii Platforma Obywatelska?
Wygraliśmy na Śląsku w okręgach senatorskich osiem do pięciu.
Panie pośle, wybory do Sejmu PiS, yy, najwyższe poparcie w historii, reelekcja triumfalna, bezprecedensowa.
W wyborach, tak, do Sejmu dostaliśmy, no ja patrzyłem głównie na ten nasz okręg trzydziesty pierwszy, gdzie, ja rozumiem, to trzeba patrzeć na całość obrazka.
Ale nie ma... To, ja rozumiem, to tak jakby mecz rozpatrywać w pierwszym kwadransie. Było zero zero albo jeden zero, potem przegraliśmy jeden osiem.
Trzeba, trzeba patrzeć na, na całość obrazka. Na pewno to są tematy do dyskusji wewnętrznej w Platformie i na pewno taka dyskusja się odbędzie.
Michał Gramatyka, nowy poseł Koalicji Obywatelskiej, był z nami dziś o poranku. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję.
Miłego dnia, do zobaczenia, do usłyszenia.
Dobrego dnia.